Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Znajdujemy się po oficjalnym ważeniu przed galą Fight Exclusive Night czterdzieści w Ostródzie, a jest z nami mistrz tejże organizacji Kacper Formela.
Cześć wszystkim.
Jak samopoczucie i nastrój przed jutrem?
Oj, wyjątkowo na tym wieczornym medialnym ważeniu humor dopisuje dwukrotnie bardziej niż zwykle, bo zrobienie wagi z Przemysławem Zarzeckim i dopełnienie limitu mistrzowskiego tym razem było idealne, bez żadnych turbulencji. Na wagę wszedłem na, z własnymi siłami i późniejszy był humor, więc ja jestem dzisiaj mega zadowolony.
Ta aura i natura tutaj, ten krajobraz pomaga w tym?
Zdecydowanie, zwłaszcza że już kiedyś miałem możliwość tutaj e, walczyć. E, to była bardzo dobra walka, zakończona z brutalnym nokautem nad Kamilem Łebkowskim. No i słoneczko to jest to, co ja uwielbiam, e, kocham lato, e, tą energię, do tego troszkę medytacji, wizualizacji, wyobrażenia i to wszystko kumuluje się w jedno i czuję, że jutrzejszy wieczór będziecie pamiętać naprawdę na długo, bo w oczach Aleksandra widziałem pewność siebie i też tak jak ja nie będzie chciał odpuścić.
Myślisz, że... E, nie wiem, czy oglądałeś wczoraj e, program Koloseum w Polsacie.
E, nie oglądałem, robiłem wagę, e, może zdradzić co nieco, to, co tam było.
E, był poruszony twój temat e, i prezes Paweł Jóźwiak, e, oburzony, może duże słowo, nie wiem nawet jak to nazwać, ale powiedział stanowczo, że jeżeli chcesz wyzywać kogokolwiek do jakiejkolwiek walki o kolejny pas, to powinieneś wyzywać aktualnego mistrza, a nie gdybać, kto będzie nim następny.
No, zgadzam się z Pawłem Jóźwiakiem, nie ma, w stu procentach się z nim zgadzam.
To jak byś się zaopatrywał na taką walkę?
Z Mateuszem Rębeckim? Jeśli włodarze by chcieli, Mateusz by chciał i nie trafi do U F C, to dlaczego nie, ale moim zdaniem mam jeszcze tutaj do obrony co nieco. I bardziej myślałem nad walką z Łukaszem Charzewskim, którym była rozmowy, żeby zawalczyć w, we Wrocławiu z nim. Zdaję sobie sprawę, bo się troszkę trzymamy z Łukaszem, że on nie da rady zrobić sześć sześć, a w internecie jest wielkie zamieszanie w sprawie naszą walką. I teraz pytanie, co my chcemy, co, czego oczekujemy. Ja mogę śmiało na Łukasza poczekać, aż, aż Rębecki będzie w U F C, możemy to zrobić w późniejszym terminie, ale ja też nie mam czasu, więc jeśli jak bardziej zależało mi na walce z, z Charzewskim e, niż nad e, Rębeckim. E, I tyle, tyle mam do powiedzenia.
Okej, no nie wiem, taki wywód, to, to strasznie mnie... y, m, taka była fajna atmosfera, a nagle takie pytanie, no nie wiem, o czym jeszcze możemy porozmawiać. Było widać, że dużym szacunkiem y, darzysz się ze swoim przeciwnikiem, przybiliście sobie piątkę i e, te zdjęcie po face to face objąłeś go. To był taki trochę gest y, wsparcia tego, co też dzieje się na Ukrainie?
No wiesz, no jesteśmy sportowcami z krwi i kości, pomiędzy nami nie ma e, złej krwi. E, to, co się dzieje teraz na świecie, to może troszkę nas zbliżyło, ale jutro nie będzie taryfy ulgowej. No i będzie jazda bez trzymanki, jak to zawsze jest z, z moimi walkami.
Zapowiada się bardzo, bardzo długa gala, e, trzy pojedynki mistrzowskie, pięć razy pięć minut. Czy ty myślisz, że twoja walka dotrwa tej piątej rundy?
Wiecie, no ja jestem gotowy na pięć rund i jeszcze jedną dodatkową, jeśli by trzeba było coś wyjaśniać. Eee, chciałbym zrobić cały dystans, bo jestem sam ciekawy, jakim już jestem dojrzałym fighterem i zawodnikiem e, walczącym na mistrzowskim dystansie. E, ale nie jest powiedziane, że to będzie pełen dystans. Jeśli będę miał okazję kończyć walkę szybciej, to to zrobię z miłą przyjemnością.
Ej.
Dobrze, to dziękujemy bardzo i życzymy jutro powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.